Z jakiegoś, powiedziałbym, dobrego dopingu wielu ludzi, którzy tutaj w Płocku mają coś do powiedzenia, chcieliby coś zrobić, z inicjatywy pana wojewody, Urzędu Wojewódzkiego przystąpiono do archeologicznych poszukiwań. Chodziło o to, żeby zidentyfikować jak najbardziej wiarygodnie, gdzie mogły się znaleźć te ewentualne szczątki samego generała, jak również i jego towarzyszy. Wiecie Państwo, że dzisiaj są środki rozmaite medyczne i niekoniecznie medyczne, jakieś fizykalne, które poprzez kody genetyczne mogą ustalić to. To jest dość drogie. Niemniej jednak można by się i na to pokusić. Przeszkodą były takie rzeczy, że ten teren był pod zarządem wojskowym. Wojsko niechętnie tutaj wpuszczało. Dopiero w lat 80. można było przychodzić, złożyć kwiaty i tak dalej. Były rozmaite rzeczy, jak to zobaczymy pewno na filmie u pana Zenona Dylewskiego, który jest takim fanem, powiedziałbym, generała Padlewskiego, i takie niedobre rzeczy, że przez ten teren przechodziły rozmaite, no powiedzmy, wykopki, kabel puszczano i tak dalej. Są relacje oficerów czy oficera, który mówił, iż w czasie tych prac natrafiano na kości ludzkie, ale żeby prace nie ustały, nie powiadamiano żadnych służb archeologicznych. Wobec tego dzisiaj jest niewielka szansa, żeby to znaleźć. Pan archeolog Gołębnik, który prowadzi tę pracę, ile miesiąc temu stwierdził w jednym wykopie na pewno niszę grobową. Na pewno niszę grobową. Nie całą. To jest 1/3 tej niszy grobowej. Z tych wszystkich prac będzie dokumentacja zrobiona, bo władze wojewódzkie powinny mieć tutaj jakieś rzetelne wiadomości. Na ostatnich spotkaniach była mowa o tym, żeby tę właśnie ziemię, która została pobrana częściowo z tej niszy grobowej, ale z czyjegoś pochówku, poddać badaniom, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, w każdym razie na stwierdzenie zawartości fosforu, czyli tych pierwiastków, które są po rozkładzie ciała ludzkiego, kości i tak dalej.
Jest taka między innymi nie hipoteza, ale takie stwierdzenie, żeby cokolwiek się znajdzie z tych szczątków ludzkich, które byłyby zbadane przez pracowników medycyny sądowej Akademii Medycznej w Łodzi, żeby to uznać za szczątki generała i jego tutaj towarzyszy zamordowanych.